No.
Już balionek słodko śpi, już je, zaraz będę zabrał.
Dobra, Sandra, możemy się pogodzić czy nie?
Ale ja nie...
Bo najpierw robisz awanturę o wodę, teraz robisz awanturę...
No... O Jezu, no. No co?
No nie, bo ja tylko czasami muszę wstać rano. I ty, ale storpedowałaś mi spanie dzisiaj, tak szczerze i uczciwie, tylko tyle.
No dobrze, no. Kurwa, no ja, ale słuchaj, ja nie robię tego celowo, a ty i tak powiesz, że to było celowo, że ja jestem złośliwa, że ja, no nie wiem, chcę ci życie uprzykrzyć. No nie wiem.
No ale jak ci mówiłem pięć razy i ty nadal krzyczałaś?
No bo miałam słuchawki, no Jezu! No czasami się zdarza, no albo na przykład
No ale dobra, to...
Tata!
Ale dobra, to nie celowo, ale czy storpedowałaś tutaj dla wujka?
jak się podnieciesz, no nie wiem, i krzykniesz.
Złapałem dinozaura.
Dobrze, super.
<laughs> On już ładnie dinozaur mówi.
On już w ogóle mówi, tylko musi się, musi język do góry dać i wtedy powie ładnie.
Skupić. Fajnie. No. Była akcja antywujkowa, czy nie?
Nie. No nie było, to nie było celowe i planowane.
Ale, no dobra.
No tak wyszło, Jezu, no. Głupio wyszło.
Zobacz. Jak strącisz talerz, niecelowo, to strąciłaś talerz, czy nie?
No. No.
Ale tata, mogę coś szybko powiedzieć?
Czyli było? No pewnie, że tak.
Ale koty rzucili talerz, tutaj pierwszy, a tu drugi.
Tak. Zrzuciły.
Zrzuciły, nie rzucili.
Rzucili.
Zrzuciły.
Rzuciły.
Chcesz, Wiesie?
Nie, ja jestem zajęty z grą.
<laughs> Była akcja antywujkowa?
Oj, dobra, no.
Delikatna.
No i co? W związku z tym?
No nic, no nic.
No dobrze, no.
Bo nawet, nawet...
Przeprosiłam cię, było mi głupio rano, było. Coś jeszcze? No nie wiem, co, co, co ja mam teraz do końca życia odpokutować za to, czy o co ci chodzi?
No moim zdaniem jakąś Częstochowę na kolanach można by było pierdolnąć.
Weź. Weź.
No.
Palionek! Nadjeżdżam morko!
Po, podaję ci Wiesia jako znak pokoju.
No to nie tak, nie tak.
Jak nie? To jest, Wiesiu to jest... Wiesiu, Wiesiu trochę wygląda... Jak się nazywają te takie...
A białe róże chyba są na przebaczenie, nie?
Wiewiórki. Co?
Bia- bo mm, białe, białe kwiaty właśnie się chyba daje na przebaczenie.
Biała Wiesia pokoju. Nie, to jest biały, biały, biały wieś pokoju to jest. Jak jest biały ten...
A to jest...
Yy, gołąb pokoju,
Ale to jest biały
No.
to...
pomejana.
No ale, ale ja t- słyszałam, że faceci dają na przykład białe kwiaty na przebaczenie.
Pomeranian to jest?
Czy jakoś tak.
Żeby przebaczyć?
Nie, żeby, no żeby kobieta ci wybaczyła chyba. Nie wiem, ale to może jakieś głupoty.
Moim zdaniem powinnaś mi kwiatki kupić.
Pewnie jakieś białe na pogrzeb. Co? Dobra.
Dobra, Sandra.
Biała flaga poddał się? No nie no, on, on, on jest jak baba, będzie do ostatniego zdania tutaj, wiecie, komentował to i tamto.
Dobra, Sandra, dzisiaj odpokutujesz. Dzisiaj odpokutujesz, tak? Misiu, chodź.
Co, to mój kot. Został, on tutaj na komputerze skacze, uprawia jakieś akcje też.
Jak twój? Dobra, Sandra, dzisiaj odpokutujesz. Żółwik.
Nie mam po co iść do tej Częstochowy, wiesz? Mogę się przejechać autem, bo lubię jeździć.
No dobra, no to zamiast iść na klęczkach do Częstochowy, zamienimy...
O, no ja wiedziałam. Aż dziwne, że jak powiedziałeś o klękaniu i, i, i nagle dodałeś, dodałeś Częstochowę, a nie coś innego.
<laughs> To zrobimy... <laughs> To zrobimy tutaj ten.
No, no.
Wymienimy klęczenie za klęczenie.
Ha, ha, ha.
Tak czy nie? <laughs> Ten nie wie, o co chodzi, się cieszy.
Dobrze, że nie, dobrze, że nie powiedziałeś, zrób mi loda, bo by usłyszał.
A właśnie, bo Nikoś... Nie wiem kto, ale...
Ty, ty, Sergiusz chodził po domu i mówił, zrób mi loda. I, i Nikodem to podłapał i się zapytał, o co chodzi. No i, no i ja mam wafelki i wiecie, no w lecie jedliśmy lody.
Ona mówi, no, że w wafelku takie te, nie?
No i ja mówię, że tata chciał loda, żeby mu zrobić. No i zrobiłam im tego loda i teraz chodzi za mną i mówi, mama, zrób mi loda.
Zrób mi loda. <laughs> A to przy, przypadek był straszny.
Przy, no i przypałowy to jest w sumie, ale każdy zrozumie, jak będzie chciał.
A na tym, a na YouTubie, na YouTubie znalazł Coco Gang, ten Coco Chanel i tam Coco Chanel na dobry dzień.
Tak, i on śpiewa Coco Chanel na dobry dzień. I on się mnie pytał, co to jest Coco Chanel i mu powiedziałam, że to jest taka, taka kobieta. Nawet mu ją pokazałam. No, dobrze, że słyszysz.
A, a Coco Chanel to są te, to ona...
No, ja wiem, do czego to jest odnośnik, ale chyba dziecku nie będę mówić tego.
Nie, nie o to chodzi. Pomimo, to, to też są perfumy, ale...
No, ale to się od nazwiska wzięło przecież.
No, a to była ta laska, która rewolucja z jeansów?
No, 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 tak, o. Ona była jakoś tam komunistką chyba, tak? Tak.
No jakąś, no ten, ale to ta, co się sprzeciwiła, żeby w spodniach chodzić, tak?
Ale ona ogólnie była sierotą, ona miała straszne... No chyba ta. Miała straszne szczęście w życiu, tak szczerze.
Białe kwiaty pokazują, że ma się czyste intencje. Jadwiga napisała.
Okej. O, no to widzisz, to ja ufam. Jak kobieta, to jej ufam.
Dobra, czemu to jest tak zimno?
No bo okno kazałeś otworzyć.
Czemu?
Bo jesteś...
Kiedy niby?
No nie, nie i widzicie, ja nie mogę z nim wytrzymać, no.
Ja kazałem okno otworzyć?
Przyszłam do pokoju i mówi, otwórz to okno. A teraz...
Chyba mój, mój dinek chyba em, ile się
Bo tak ładnie pachniesz, za bardzo mnie podniecałaś.
No.
chyba za dwadzieścia albo za em,
I co z nim? Trzeba mu zbudować klatkę? Która jest w ogóle godzina?
ja już em, jak em, spiłem
Jest ta pierwsza.
Dobra, twój kot, to twój kot jest?
się na tej mapce.
Tak.
Ja spiłem się na tej mapce, to była wybudowana roślinki, dałem kamis, kamy,
No. Mapce. Kamyczki.
Kamyczki.
kamyszki,
Nie.
Czki.
Kamyczki.
kamyki
<laughs> Kam... <laughs> Dobra, to jest za mądry.
<laughs> Ograny, ograny. On jest za mądry jest.
Za mądry tu jest.
i jeszcze trochę roślinek.
Kamyki.
Dobra.
Chodź zobacz.
Będziesz jadł? Bo spać trzeba iść za chwilę.
Oszukał. <laughs> Kamyki.
Nie no, ale dobrze, dobrze, myśli chociaż, mądry jest, widzicie, znalazł zamiennik tutaj.
Kamy...
Leosiu, chodź.
<laughs> Widać, że to moje dziecko jest.
Leoś.
Co?
Ale i tak zrobimy testy.
Że co?
Mówię, że